And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear.
No dzisiaj luźnie skoczyłem sobie tutaj na spławik posiedzieć, ale pogoda jak zwykle, jak zwykle, nie jest taka, jak oczekiwałem. Cały czas zasuwa mi tu wiatr. Uff, no ale co zrobić? Specjalnie tu już przyjechałem, to już będę siedział. Ale jest dramat, serio. Nie wiem, czemu zawsze jak mam wolne, to zawsze jest do dupy pogoda. Zawsze. O, mam rybę. Nie, mniejszą od tamtej, ale jest. Jest kolejna rybka. Ładna. O, o kurczę. Teraz ładna jakaś jest. No nie mogę teraz tylko... O, to jest do podbieraka. O! Mam, wkładam. No nie, wszystko... Ojoju. Choć rekord. Kolejna ładna płoć. Kurczę. Brania są nawet dość regularne, bo co dziesięć piętnaście minut mam praktycznie rybę. Więc naprawdę jest rewelacja. I wszystkie ryby no są takie góra dwadzieścia centymetrów. Więc drobnicy nie ma. Może dlatego, że trochę selekcjonuję i łowię na kukurydzę. Ale naprawdę mega fajnie, mega fajnie. Szczególnie po wczorajszej Motławie, gdzie no za dużo się nie działo, nie ukrywajmy. No to tutaj przynajmniej sobie trochę powyciągałem dziś tych ryb. Mamy rybę. No nie wiem. Jakąś ładną dosyć. Do podbierak. Taką do podbieraka. Że taką, że nie wyciągniesz jej by. Ładna. Kolejna piękna płotka do naszego asortymentu.
Słuchajcie, zdziwiłem się, bo się naprawdę dzisiaj dzieje na tych rybach. I są brania, a tego się nie spodziewałem. Tutaj przychodząc nawet nie miałem tyle zanęty. A już złapałem naprawdę troszkę tych płoci, to takich ładnych, jeszcze trzeba było je podbierać podbierakiem. Także naprawdę jestem na plus zaskoczony. No za jakieś dziesięć minut myślę będę się zwijał. Już na dzisiaj się nałowiłem, już się ściemnia powoli spławik, ciężko widać. No i się robi chłodno, jeszcze to nie jest to, jest koniec kwietnia jednak, jeszcze, jeszcze są te noce zimne.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets.